Na Ukrainie rozpoczęły się nowe trendy, teraz zaczynają polować na y, tych, którzy polowali na tych, którzy polowali.
A, a, a.
A w Słowacji jeszcze inny trend. Wyobraźcie sobie, Słowacy wpadli na taki pomysł, żeby pomóc Ukraińcom trafić do, do swojego domu na Ukrainę, przypomnieć im, że jest takie państwo, gdzie, gdzie oni powinni się znaleźć i bronić je, bo przecież mówią, że trzeba bronić i że to nasza wojna, to zdejmują im tablice rejestracyjne z samochodów.
Do ojczyzny.
I oni wtedy muszą jechać do siebie, żeby tam zgłosić się, żeby je uzyskać na nowo. Ale jeden człowiek mówi tak, a to głupota zdejmować tablicę. Słuchaj, to bez sensu. Zdejmę tablicę, co? Nie zabiorę sobą, bo powiedzą, że ukradłem. Wyrzucę w krzaki, zaczną chodzić, znajdą, założę z powrotem. Ja tam uważam, że najlepsza metoda to jest tablicę przeciąć.
I przecinają Słowacy tablice.
Przeciąć tablicę rejestracyjną, mówi, wtedy nie kradnę. Zostawiam na samochodzie, a wymienić też musi.
I tak robią Słowacy.
Mm.
Robią.